W tych pięknych okolicznościach przyrody witamy Was i zapraszamy na następny odcinek z udziałem Mercedesa G L E z roku dwa tysiące szesnastego. Auto trafiło do nas z przebiegiem sto pięćdziesiąt trzy tysiące na usterkę niezałączania się biegu wstecznego. Auto na zimnym zachowuje się w miarę poprawnie, natomiast jak się nagrzeje po załączeniu biegu wstecznego wyskakuje usterka skrzyni biegów. Jest to pierwszy w sumie samochód z tak niskim przebiegiem, który do nas trafił. Z reguły te skrzynia, jest to skrzynia siedem dwa pięć oznaczenie, skrzynia dziewięć G-Tronic, które trafiają najczęściej z przebiegami dwieście pięćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Tu mamy przypadek stu pięćdziesięciu tysięcy. Historię to wypytać mi się udało klienta, to ma ten samochód, jest on drugim właścicielem. Pierwszy właściciel miał go trzy lata, sprzedał, skończył się leasing, wziął następny i, i, i ten ma kolejny właściciel. Hak jest założony dopiero od miesiąca, więc nie może być przyczyną e, haka. Tu już żeśmy jakby pierwszy, pierwszy etap diagnostyczny zaczęli czynić, z racji tego, że jest to fajny materiał do tego, żeby, żeby Wam nagrać, więc to nagrywamy. Chodźcie, przejedziemy się kawałek, pokażę Wam, jakie są usterki. Akcja! Poza takimi rzeczami jak zużycie okładzin hamulcowych, które się świeci na, na desce, czujnik ciśnienia w oponach, zbita przednia szyba i uszkodzone lusterko, to głównym problemem, który do nas trafiło auto, no to włączamy drive, samochód teoretycznie się napnie, e, wszystko jest w porządku i jedzie, ale są momenty takie, że w momencie, kiedy włączymy drive, jest takie uderzenie mocniejsze i samochód nawet potrafi zgasnąć. A w momencie, kiedy włączymy wsteczny, to też się bardzo mocno samochód napina do tyłu. W tej chwili auto jest zimne, więc tego tak do końca nie przeprowadzimy. Auto musi się rozgrzać i zaraz je rozgrzejemy, to Wam pokażę, jakie są, jak, jak to się zachowuje. Natomiast jeżeli mogę pokazać błędy, bo to już żeśmy przediagnozowali cały samochód. Więc tak, mamy usterkę silnika, odebrany minimalny poziom paliwa osiągnięty. No to wiadomo, że to jest coś związane z tym, że się paliwo może komuś na drodze skończyło. Skrzynia biegów, nie można załączyć biegów wstecznego. Zakłócona komunikacja C A N z modułem Drive Select.
Czujniki ciśnienia, zakłócona komunikacja, Collision Prevent Assist, akumulator rozruchowy, zbyt mała pojemność, zakłócenie funkcji zderza, czujników od zderzaków, zakłócenie komunikacji z E S P, no i tu audio, jakieś tam niepo-, niewłaściwe logowanie się do serwera i zakłócenie funkcji wentylatora. Jak na Mercedesa przystało, no to aktualnej, aktualnych jakby jakości Mercedesa to, to usterek nie ma aż tak dużo, jak moglibyśmy się spodziewać. Z rzeczy, które mogę już powiedzieć, no to tak, po przeanalizowaniu tych błędów oczywiście żeśmy stwierdzili, że problemem jest sterownik hydrauliczny. Po założeniu, po założeniu, no, sterownik hydrauliczny, więc zawsze w takiej procedurze, jeżeli mamy sterownik zregenerowany, no to ściągamy miskę, zakładamy nasz sterownik, żeby jakby uniknąć kosztów generowania, rozbierania sterownika, szukania, bo, bo, bo może być tak, że przyczyna nie jest po stronie sterownika. Włożyliśmy nas, nasz sterownik, e, nasz sterownik spółki. E, Olej właśnie tak wyglądał, że obraz nędzy i rozpaczy. Tu, tu pewnie będziecie mieli przebitki z tego, jak, jak olej wyglądał. Więc stwierdziliśmy, że zrobimy pierw płukanie i przepłuczemy tą skrzynię i zalejemy świeżym olejem, żeby jakby nie zabić naszego sterownika. Sterownik włożyliśmy. No i ku mojemu zdziwieniu auto zaczęło jeździć dużo lepiej, czyli było dużo lepsze ruszanie. No ale ta, ta radość trwała około tam pięciu do ośmiu kilometrów, kiedy, kiedy samochód z powrotem wrócił do tego trybu, który, który jest. Więc zapadła decyzja, że wyciągamy skrzynię i, i, i co? I będziemy patrzyli, jak tam wszystko to wygląda. W tej chwili rozgrzewam, żeby Wam pokazać usterkę. Przy skrzyniach dziewięciobiegowych, dziewięć G-Tronika, jak byliśmy na szkoleniu w firmie, z której bierzemy części, przyjechał, jesteśmy w zrzeszeniu A T S G i tam często robione są, może nie często, ale są robione szkolenia i parę lat temu nas uczyli z tej skrzyni. No jakby to była trochę jeszcze początek u nas tych skrzyni, za wiele ich nie robiliśmy, więc słuchaliśmy z zaciekawieniem. Ale jedna z rzeczy, która jest awaryjna w tej skrzyni biegów, to blokada parkingowa. Niestety blokada parkingowa jest to element, który jest yy, uruchamiany hydraulicznie. Yy, I ona po prostu wysiada, tam zawór się zaciera i, i wysiada ta blokada parkingowa. I najczęstsze właśnie problemy to są z zaworami, ze sterownikami, nie, z elektroniką, czyli z komputerem, bo też on jest w środku w skrzyni biegów na sterowniku. I to są, to są główne, najczęstsze problemy e, tych skrzyni biegów. E, natomiast jakby sam środek nie jest aż tak bardzo awaryjny, no jest to konstrukcja zbliżona do, można powiedzieć, do siedem G-Tronika.
No i my żeśmy się nie spotkali, żeby, żeby bardzo często jakby się zajeżdżały te środki, no a już tak jak powiedziałem, nie w szczególności przy biegu sto pięćdziesiąt tysięcy. Generalnie jakby samego Mercedesa nie trafia u nas jakoś bardzo dużo, głównie Audi, Ford, yy, grupa Volkswagena cała, a, a Mercedesy są okazjonalnie, no ale to jakby nie stanowi problemu, żebyśmy, żebyśmy zgłębili, zgłębili temat. O, jest. Teraz tak, właśnie wystąpiła ta usterka, czyli włączył na, na neutral. W momencie, kiedy chcemy włączyć drive, automatycznie wyrzuca, wyrzuca auto na, na neutral. Jak chcemy włączyć wsteczny, to wsteczny się pojawia, ale po jakiejś chwili wejdzie w usterkę. No i błąd to taki jest, jaki widzieliście. Natomiast w tej chwili auto, auto już nie jedzie, za chwilę wejdzie w, wejdzie w tryb awaryjny, wrzuci trzeci bieg i to jest tak naprawdę taki bieg, którym, że tak powiem, możemy bezpiecznie zjechać z drogi, żeby nikt nas nie przeczołgał. Jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy opowiedzieć. Nawiązywałem do tego, do tej blokady parkingowej, o której tam, która jest częstą awarią. To mieliśmy sytuację, że klient tam przywiózł e, jakieś C L, C L A, C, nie, C L, C L S A chyba. W każdym razie ze skrzynią dziewięć G Tronic, no i z usterką, że skrzynia nie działa, włącza się, odpala się, włącza się drive, auto nie pełza, nie jedzie nic. Okazało się, że w momencie, kiedy był ładowany na, na aukcji w Stanach czy gdzieś, to zrobili dziurę w, w misce olejowej i wyleciał cały olej. I w momencie, kiedy wyleciał cały olej, to automatycznie samochód stał, został do nas przyprowadzony na, na rolkach, no bo ani koła się ruszyć, ani nic, więc to taka, to taka ciekawa historia e, związana z tym, że, e, że e, no nie jest to jakby takie komfortowe całkiem rozwiązanie, że powinno to być zrobione w jakiś sposób, e, że tak powiem, mechaniczny, e, a tutaj w tym wypadku jest tylko i wyłącznie sama hydraulika.
Skrzynia siedem dwa pięć zero, czyli potocznie nazywany dziewięć Getronic. No, tak jak wczoraj wspominałem, na pierwszy rzut oka nic żeśmy nie znaleźli w tej skrzyni. Skrzynia się jakby po dynamicznej wymianie oleju dosyć dobrze wyczyściła, doczyściła się, nawet tego szlamu nie ma zbyt dużo. Z rzeczy, które są takie ewidentne i które są stanowcze do wymiany, to są tarcze. Tarcze są powygryzane, jak tutaj widzimy w tych elementach, o, ona tutaj w tych miejscach jest taka, że tak powiem, wydziabana. Ten, ten materiał cierny jest dosyć twardy i wyeksploatowany. Widzimy, widzimy na przykład tu grubość tarczki jest większa, tu jest grubość tarczki już zupełnie inna, dużo mniejsza jest i tak, i tak po kolei. No to jest jeden pakiet, który taki był mocno wydziabany. Tutaj mamy kolejny, który z kolei nie ma ubytków w tym, ale, ale jest wytarty. O, tutaj widzimy napisy. W miejscach, gdzie były napisy, to jest wytarte i jest przypalone, więc coś tutaj się działo z tym. Więc no to mogę tak pokazywać wszystkie tarcze, więc po, tak, tak podsumowując, tarcze, aha, no dalej jeżeli bym miał mówić, to e, też dosyć często tutaj padają takie łożyska, e, które są e, wałeczkowe, jak i tutaj w tym koszu też mieliśmy przypadki, że, że popadały, popękały po prostu te bieżnie od łożysk i, i, i cały element siadł. W tym wypadku tutaj nic takiego nie ma. No mówię, jedyną rażącą rzeczą to są te tarcze, które są e, wyślizgane. I teraz e, co bym chciał zrobić? Chciałbym wymienić e, komplet uszczelnień, no bo wiadomo, wszystkie tego typu rzeczy eksploatacyjne, teflony, e, o-ringi, to te rzeczy należałoby wymienić ze względu na to, że, e, że to rozebraliśmy skrzynię, więc trzeba to wymienić. E, tarcze bezwzględnie, no to dlatego, że, e, że widać ewidentnie jakieś tam niedomaganie na tych tarcz. Potem będzie się to odbijało na charakterystyce przełączania biegów. Powinniśmy jeszcze tłoki wymienić, natomiast w tym wypadku chyba bym się pokusił, żeby zostawić te tłoki, bo te elementy tłoków są dosyć miękką gumę mają i, Nie, nie szedłbym w tą stronę, żeby, żeby wymienić tłoki. E, zostawiłbym sterownik hydrauliczny e, zregenerowany, ponieważ jeżeli e, nie domaga e, element, o którym za chwilę powiem, no to sterownik jakby i tak dostał po tyłku przez ten brudny olej, przez to szarpanie, e, przez, przez te rzeczy, więc w procesie takiej naprawy to i tak sterownik bym zostawił już zregenerowany. No i teraz do brzegu, na co obstawiam? Obstawiam dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest komputer, jednostka strzelona, tego żeśmy nie podmieniali, ponieważ, że tak powiem, można to zrobić zero-jedynkowo. My tak robimy, że kupujemy nowy i jak dokodujemy, to już nie ma odwrotu. Albo konwerter. Konwerter wysyłamy do rozcięcia, on się, jego się rozcina w tym miejscu i się po prostu regeneruje, przegląda elementy. Te nowej generacji konwertery są bardzo skomplikowane, ponieważ mają zestawy wielotarczkowe plus, plus tłoki, plus uszczelnienia i może być tak, że tam też, tam też ciśnienie nie będzie trzymało, więc będzie to odzwierciedlane tym, że właśnie przy spadku ciśnienia tarcze będą pod, podpalane i tak dalej i tak dalej. Więc e, wysyłamy konwerter, będziemy wiedzieli, co z konwerterem, wtedy podejmujemy decyzję, czy zamawiamy komputer i wymieniamy komputer przy tym wszystkim, czy, czy zostawiamy tak jak jest, czyli, czyli, czyli tarcze uszczelnienia, sterownik hydrauliczny i, i konwerter.
Cześć, witaj. Mam rozebrane to sprzęgło, weryfikuję go, patrzę na niego. Pierwsze co, no to tarcze. Tarcze są przypalone. Czuć i, i może lekko też widać. Generalnie one mają taki kolor, ale czuć spaleniznę na nich i no, są mocno wyślizgane. Jeśli chodzi o sprzęgło, nie widzę w nim tutaj jakiegoś uszkodzenia. Wszystkie uszczelnienia i teflony doszczelniają się ładnie. Ten uszczelniacz, gdzie wchodzi wałek, jest lekko wyklepany, ale jak sprawdziłem to na wałku, to, to się jeszcze doszczelnia. Więc tutaj nie ma też się za bardzo przyczepiać do niego. Sprawdzamy na szczelność, było ok. No, na przekładkach widać już, jakie jest, jakie, jaka jest spalenizna. Rozebrałem go w drobny mak, no to tutaj jest jeszcze tłumik drgań, no ale to na twoje usterki to ono tam za bardzo nic za mnie powie. Jest pełne, jest wszystko ok. Więc ja standardowo składam to sprzęgło. Tutaj jeszcze Ci pokażę, w jakim stanie jest łożysko, znaczy w jakim stanie, nie? Może usłyszysz, może nie. Wyszedłem na zewnątrz właśnie, żeby nie było nic innego słychać. To łożysko jest zatarte, no ale to nie jest powodem tego, że tam Ci samochód gaśnie, ale po prostu no, jest yy, zatarte łożysko jeszcze dodatkowo.
Tak jak widzieliście, to łożysko, e, które od Pawła przyszła informacja odnośnie konwertera, to jest łożysko, które jest w środku w konwerterze. I to mnie bardzo zaskoczyło, że takie łożysko, które, e, które Przy stu pięćdziesięciu tysiącach nie miałoby prawa paść. W tym miejscu zaczęło hałasować. Myślę, że to łożysko nie miało wpływu na to, że ta skrzynia przestała poprawnie jeździć. Jedynie co to łożysko mogłoby wpływać w dalszej eksploatacji, że zacząłby być słyszalny konwerter, zaczęłoby doskwierać jakieś tam huczenie i brzęczenie. Ale to daje nam obraz tego, że skrzynia zalana na jednym oleju. Tak naprawdę myślę, że kwestią tego, że tam krążył ten opiłek, krążyły materiał cierny, to wszystko źle wpływa na te wszystkie elementy toczne i, i to po prostu powycierało, powycierało to łożysko, dlatego ono w tak szybkim czasie zaczęło szwankować. Ym, mam przygotowane na stole elementy, które żeśmy już wymienili. Tu nie ma sensu nic na tą chwilę opowiadać, ponieważ wszystko Wam powiedzieliśmy w diagnostyce wstępnej, czyli tak jak była skrzynia rozebrana. I jak widzicie, ta skrzynia nie ma jakoś specjalnie dużo elementów, które by padały, które by mogły wysiąść. To są tarcze, przekładki, trochę gumek, jakieś uszczelnienia, no i serce, komputer najważniejszy. Także to wszystko. Komputer, który montujemy, to jest komputer, który przyszedł nowy z serwisu. Są dwie opcje komputerów, które, które można kupić w serwisie. Komputer nowy, fabrycznie nowy, albo komputer regenerowany. Co ciekawe, komputer regenerowany. Ja nie zauważyłem różnicy w wyglądzie tego komputera, ponieważ na wielu elementach, które były na tym komputerze, były roczniki dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli, czyli elementy, które były wymienione w tym komputerze, więc mm, przyjmuję, przyjmuję, że tak powiem, strategię, że jeżeli coś jest tysiąc złotych tańsze, a i tak nie kosztuje mało, to, to montujemy. Komputer przyszedł czysty, wyczyszczony i, i tak został zamontowany, i tak został skalibrowany z samochodem, douczony, tak żeby dopisać go do auta.
No i kończymy ten odcinek. Może nie kończymy odpowieści o, o Mercedesie, ale my kończymy odcinek, ponieważ na daną chwilę skończyliśmy pracę na nim. Przekazujemy samochód do osób, które kodowały ten samochód i, i, i dopisywały do auta, ponieważ my tego nie robimy. Robi, robi to zazwyczaj serwis bądź osoba, która ma, ma sprzęt serwisowy, który łączy się po online. A mamy takich tutaj u nas, że tak powiem, lokalesów, którzy takie rzeczy ogarniają. No i niestety samochód się wysypał. A mianowicie przy, w momencie programowania tego sterownika dopisany był immobilizer, dopisany, dopisany był płyta sterująca, ale w momencie, kiedy zaczęliśmy przeprowadzać, zaczęli przeprowadzać procedurę adaptacji do uczenia, tam są poszczególne procedury, blokada parkingowa, potem wszystkie inne elementy, samochód nie chciał przechodzić procedury adaptacyjnej. Naprzemiennie pokazywał, że procedura blokady parkingowej niewyuczona, bądź, bądź błąd wewnętrzny sterownika płyty sterującej. Więc chłopaki nam go oddali, stwierdziliśmy, że są dwa, dwie drogi. Albo pierwsza droga to to, że popełniliśmy jakiś błąd w środku, bądź element, który zamontowaliśmy, jest niesprawny, bądź ta faktycznie ta blokada parkingowa nie działa, bądź właśnie coś w środku jest nie tak, bądź płyta sterująca albo błąd na serwerze. Z tego co wiem, to się zdarzają takie sytuacje, błąd, błąd podczas komunikacji z, z online'em, bądź, bądź wada jakaś na serwerze, bądź płyta sterująca centralnie uszkodzona. No i takie to sytuacje niestety w naszej branży się zdarzają. Skrzynię wyjęliśmy jeszcze raz, przejrzeliśmy ją całą, nie było żadnych oznak uszkodzeń bądź nieprawidłowości działania. Założyliśmy ten, tą skrzynię z powrotem. Przeprowadziliśmy jeszcze raz procedurę do uczenia, której niestety nie przeszedł. No i w woli weryfikacji założyliśmy starą płytę na hydraulikę, włożyliśmy do auta i na starej hydraulice samochód odpalił. Przechodzi procedury adaptacyjne. No niestety ta płyta jest uszkodzona, bo ona po nagrzaniu wyrzuca te usterki. Natomiast sam fakt przeprowadzenia tej procedury, czyli od strony naszej wszystko zostało przeprowadzone poprawnie. No i teraz zaczynamy, że tak powiem, miłą batalię z, z firmą Mercedes. Wysłaliśmy zapytania do supportu, oczekujemy na, na odpowiedź, co oni, jak się ustosunkują w tej kwestii, czy nam doślą nową płytę i będziemy ją kodowali, czy będą kazali nam przeprowadzić adaptację, czy będą tą weryfikowali, czyśmy poprawnie zrobili. Tego nie wiem, bo ja się tymi rzeczami nie zajmuję, zostawiam to, że tak powiem, na moich kolegów. No ale jak wiemy, serwisy mają czas, nie działają pod taką presją czasu jak my, a mają na odpowiedź Ja nie wiem, chyba czternaście dni, co i jak, więc my ze spokojną głową sobie idziemy na urlop. Właściciel samochodu niestety urlopu nie będzie miał w swoim samochodzie, więc a co? A i czekamy na dalszy rozwój informacji. Także śledźcie nasz kanał na pewno, jak nie film, chyba że mam nadzieję, że to nie będzie taka saga, żebyśmy mogli nakręcić jeszcze jeden odcinek z tej kwestii, ale na pewno i, i będzie krótkie sprostowanie i będzie miły happy end, który się dosyć szybko zakończy. Także nie zapomnijcie o kciuku w górę, subskrypcji naszego kanału.